Cześć, z tej strony Sztygrys. Zobaczymy sobie grę. Gra z Iglo z grupy I. Czarnymi gra Boriss, grał Boriss, białymi grał Chia, znany także jako Adrian. Zobaczymy, co tu się stało. Gra dość krótka, więc musimy zapakować więcej wrażeń w niewielkiej liczbie ruchów. Ale początek bardzo standardowy. U góry po lewej Joseki, poprawne. U góry po prawej też Joseki. W tej sytuacji bardzo często czarne grają w ogóle tenuki. Ruch O siedemnaście też jest możliwy i białe mają różne opcje. Jest możliwość wrzucenia do tego Joseki. Tutaj też gra się raczej tenuki czarnymi. Natomiast białe wybrały wydłużenie, które też jest w porządku. Natomiast tu jest ważna kontynuacja, którą trzeba mieć z tyłu głowy. To jest S siedemnaście, tu i P osiemnaście. Z tym ruchem P osiemnaście jest ten problem, że nie da się go rozciąć, rozciąć od kolegów. Jak spróbujemy, to zginiemy, więc białe w takim przypadku grają tu, czarne się łączą. No i białe mogą, yy, mogą sobie coś zagrać, wzmocnić u góry, tak? Ten kamienie w rogu już żyją. Jeżeli czarne zagrają tu, to białe zbijają i żyją. A jeżeli na przykład spróbujemy zagrać coś takiego, tu, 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 tu i tu na przykład, to białe wyjdą tutaj na brzegu, więc jakoś sobie tam poradzą. No to jest taki Joseki, które w szczególności byłoby dobre, gdyby czarne na przykład, dla czarnych byłoby dobre, gdyby czarne miały tu jakieś, jakąś ścianę na przykład, nie? No to wtedy rozdzielenie tych grup jest bardzo przydatne. Jeżeli nie, no to yy, może nie być takie wspaniałe, ale trzeba o tej możliwości pamiętać, ona zawsze tam istnieje, to, to możliwość rozdzielenia tych dwóch białych grup. Dobra, na razie czarne się rozszerzyły yy, i białe wchodzą znowu w Sansana. Tutaj w ogóle ciekawe, bo poszło dokładnie to samo i znowu trzeba pamiętać o dokładnie tym samym, czyli o ruchu w S trzy, który mogą czarne tam zagrać i rozdzielić białe kamienie. Natomiast czarne zagrały w P trzy i tutaj jest to bardzo niedobry ruch i to z wielu powodów. Białe odpowiadają. No i już na sam pierwszy rzut oka widać, że to kształt czarnych nie jest za dobry, tak? Ten, ten, ten kształt to jest po prostu głupi trójkąt. Białe też są całkowicie połączone, więc już ta opcja, którą wcześniej mieliśmy, czyli opcja zagrania tu, tu i tu, po prostu zniknęła. To jest kolejna rzecz. A ostatni argument to będzie taki, że możemy porównać to do Joseki. W Joseki yy, można zagrać w ten sposób. Tu, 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 tu. No i to jest mniej więcej, mniej lub bardziej Joseki.
Tak? I to troszeczkę tak, jakbyśmy przenieśli ten kamień, o tutaj ten kamień przenieśli tutaj. No to po prostu wygląda to całkiem strasznie, ta wymiana. Tak, tu z tej strony na to. Jest o wiele w gorszym miejscu ten kamień czarny. O wiele bardziej byśmy chcieli mieć go z powrotem, z powrotem tu i najlepiej wydłużyć, zrobić sobie to ścianę, tak? Wtedy ta ściana jest taka ładna, podłużna. No, w grze czarne jednak zagrały ten kształt brzydki i to bardzo poważna, poważny błąd. Unikajmy takich rzeczy. Na razie gramy dalej, czarne inwadują. Gramy, gramy, gramy. Białe postanowiły wziąć sobie róg. Jak najbardziej ich prawo. W tej sytuacji i w tym Joseki, w ogóle to Joseki lokalnie jest bardzo minimalnie lepsze dla czarnego, ale to nie jest takie istotne. O wiele bardziej istotne jest to, że mamy tutaj dwie opcje z czarnymi. Czarne mogą albo zagrać tu, wtedy kiedy chcą rozwijać dolną bandę i generalnie kiedy dolna banda jest ciekawa, albo mogą zagrać tenuki. Tak, kształt tenuki jest bardzo mocny, więc nie musimy tutaj nic dogrywać. Tutaj to tenuki byłoby jak najbardziej opcją. Można skupić się na rozwijaniu prawej strony. W grze czarne zrobiły wymianę, to wymiana jest ok i dograły. To dogranie to takie trochę wąskie, takie powolne. Tak? To, to nie jest tak, że podnuki potrzebuje dużo wsparcia, a zostawiamy cały czas dziurę na przykład tutaj, żeby nam przeciwnik tutaj roz, rozdzielił i, i z, z, zredukował nasze mojo, które tworzy się po prawej stronie. Może nie od razu, może w przyszłości, nie? Ale, ale, ale jest taka możliwość. Na razie białe zagrały S siedemnaście. Duży ruch, który chroni przed tymi wszystkimi sekwencjami, które tam pokazywałem wcześniej. Więc jest większy niż się wydaje. Pozwala też tak naprawdę powoli zastanowić się na tym, czy, czy nie dałoby się tych kamieni zaatakować. Zresztą zaraz zobaczymy. Czarne do, dogrywają, tworząc to mają, moją bardziej po prawej stronie i białe grają na spokojnie. Tutaj podoba mi się spokój białych, że nie próbujemy od razu tu inwadować, bo czarne co prawda wyglądają, jakby tworzyły coś dużego, ale tak naprawdę tutaj za dużo nie tworzą, no bo tutaj łatwo będzie zainwadować. I czarne postanowiły jakby skupić się na budowaniu tej dolnej części tego moja, ale ta dolna część moja to nie jest aż tak dużo punktów, to jest akceptowalna liczba punktów. Jeżeli tylko nie zostanie jeszcze czarne tej górnej części, no to wtedy będzie w porządku. A białe od razu zainwadowało i ta inwazja jest dość mocna, bo czarna grupa jest już dość e, słaba. Jest, opiera się na silnych białych kamieniach, więc nie jest tak łatwo się zyskać coś z tego, żeby się oprzeć może na białych kamieniach. Będzie po prostu musieć uciekać, czarne, białe będą uciekać, czarne będą uciekać, będzie jakaś walka. Prawdopodobnie nikt tutaj żadnego terenu nie powinien dostać.
W grze natomiast ta ucieczka nastąpiła, tylko troszeczkę czarne były zbyt optymistycznie nastawione i nagle się okazały, że straciły kamienie tnące. Tutaj, jeżeli czarne zagrają tu, białe łapią ten kamień. I ten rezultat powinien się w grze pojawić. Może nawet czarne powinny zbić, tak szczerze mówiąc. Coś takiego, o, coś takiego jestem w stanie sobie wyobrazić. I czarne dostają więcej na po prawej stronie. Natomiast czarne zagrały o czternaście. I białe zbiły. I ten kształt jest tak niemożliwie niedobry dla czarnych, że y, aż szkoda trochę słów. Czarne po prostu są tak zupełnie po dwóch stronach, a białe jak taki klin, jak taki czołg przez barykadę przy, przy, przebrnął i rozwalił ją na kawałki. Y, niczego tutaj dobrego się, można, się nie można spodziewać. Prawdopodobnie decyzja była podjęta taka, bo czarne nie mogły się pogodzić z tym, że te kamienie umierają i chciały zrobić cokolwiek, żeby pomóc im przeżyć, zagrać jakieś ruchy. Natomiast cena jest zdecydowanie zbyt duża. To oddanie tego podnuki, to, to rozcięcie tak strasznie osłabiło czarne, że to, że tak powiem, bułowa mała. W grze czarne tutaj próbują coś walczyć i generalnie nic tu powinno się nie zdarzyć. Na miejscu białych powinniśmy teraz bardzo ostrożnie grać. Jeżeli tylko uda nam się zabić te kamienie, to praktycznie gra będzie skończona, więc skupmy się, teraz jest ten moment, w którym trzeba po prostu swoje siły wytężyć i zakończyć tę grę. Przeciwnie do takiego popularnego mniemania, bo zazwyczaj jest tak, że, że jak przeciwnik zagra coś złego i będzie przegrywał, to nagle się rozluźniamy. Rozluźniamy, a powinno być zupełnie na odwrót. Jeżeli zyskujemy przewagę, to właśnie jest ten moment, żeby tę grę jakby dokończyć, bo wiadomo, że przeciwnik będzie próbował jakieś rzeczy, będzie grał agresywnie, ostro i w taki sposób, że musimy być bardzo ostrożni. Jeżeli gra jest taka równa, no to każdy będzie grał te rzeczy, które zna, będzie grał spokojnie, takie sekwencje, które są do przewidzenia i które nie są bardzo ryzykowne. A jeżeli ktoś przegrywa, no to nie ma nic do stracenia, to taki człowiek jest najniebezpieczniejszy. Dobra. W grze tutaj były jakieś wymiany, wymiany i ostatecznie w jakiś wspaniały sposób, znaczy wspaniały dla czarnych, udało się czarnym przeżyć tutaj. Białe muszą się wrócić i czarne mogą dograć i przeżyć. No na pewno dało się tutaj to zagrać troszeczkę lepiej. Chociażby w tym momencie, co tu można? Można było tu, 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 Mhm, zabieramy oczy i czarne tutaj też nie mają oczu. Dobra, i różnica jest taka, że nie trzeba tutaj dogrywać, bo nie, ma, nie, nie zabraliśmy sobie tutaj oddechu. Wygląda to na martwy kształt. Troszeczkę tutaj byliśmy jako biali nieuważni. Ta nieuwaga kosztowała dużo, bo gra zamiast skończyć się szybko, skończyła się dopiero później. To nie jest tak, że sytuacja białych jest straszna, no bo jednak udało się otoczyć te czarne kamienie, dostać jakiś wpływ na zewnątrz, tak więc u góry będziemy można ładnie tworzyć. No i jest to wejście w R dziewięć, w teren, który powinien być czarnych, więc nie jest źle, no ale no nie dokończyliśmy czarne tak, jak powinniśmy. Tutaj udało się złapać też parę kamieni, co też pomogło. No ale gramy dalej. Tutaj też, też trzy kamienie dodatkowe złapane. No, w każdym razie sporo udało się tutaj zdobyć białym terenu. Zamiast czarnego terenu mamy biały teren tutaj. Ale gramy dalej. Nikt się jeszcze nie poddaje. Gramy, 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 gramy. Białe tworzą u góry coś bardzo rozsądnie i tutaj czarne próbują to zredukować. Próba bardzo taka rozsądna. Trzeba tylko uważać dokładnie teraz, bo kolejne cięcia powstają. Kolejne cięcia powstają. Czarne zagrają w taki sposób, że u góry bardzo dużo tam redukują i niszczą, ale zaryzykowały, bo tutaj powstało cięcie. No i to cięcie białe wykorzystują. Cięcie jest bardzo mocne i okazuje się, że tracimy kolejne trzy kamienie, a dodatkowo jeszcze czarne nie są bezpieczne, czyli cały czas walka tutaj istnieje. Walczymy, walczymy i po prostu byliśmy trochę nieostrożni. Teraz czarne kamienie zostały złapane. To skończyło naszą grę. No tam były jeszcze jakieś sekwencje, sekwencje, ale kamienie czarne są złapane, więc to jest koniec gry. Można było tu jeszcze walczyć. W tym momencie to Hane było zbyt niebezpieczne. Można po prostu wyskoczyć i po tym wyskoczeniu jest jakaś walka i jeszcze grać tutaj można próbować. Co prawda po prawej stronie już żadnego terenu czarne nie mają, wręcz przeciwnie, ale może coś się uda wywalczyć, tak? Może jeszcze coś tutaj yy, się uda zdziałać. W grze yy, czarne zagrały tu i koniec gry. No to szybkie, blicowe powtórzenie tego, co się działo. Gra była krótka, więc tylko powtórzmy. W tej sytuacji to, co czarne chcą grać, może nie od razu, ale w przyszłości, to jest ta, ta, takie rozcięcie. Trzeba to cięcie, rozcięcie mieć w głowie i w dobrym momencie je zagrać. Oczywiście w niektórych przypadkach można go uniknąć, czyli na przykład zagrać tutaj i się połączyć w centy na przykład, albo po prostu skupić się na rozwijaniu prawej bandy przez wyskok. To wszystko są też jakieś opcje, natomiast podstawowa opcja to S siedemnaście. Tutaj to drugi raz, to problem jest taki, o, że tutaj czarne zrobiły ten brzydki kształt. Takie wymiany to od razu powinniśmy wiedzieć, że coś jest podejrzanego, ten, że ten kształt jest taki ściśnięty i nie za dobry w porównaniu do białych, które też tak wyprzedzają nas, więc na pewno nie jest to dobra wymiana, unikajmy takich.
No, tutaj w tym Joseki warto grać tenuki, jeżeli dolna banda nie jest ciekawa, a jeżeli jest, to ten ruch jest istotny. Może nie wygląda na takiego istotnego, ale jest bardzo istotny. Trzeba go grać. No i ostatni ten kształt, który tak naprawdę wszystko zepsuł, czyli tutaj pozwolić białemu tak zbić, to jest po prostu nastawić się pod czołg jadący na nas i, i, i prze, przejeżdżający nas. To tak naprawdę zdecydowało dość mocno o grze. Tutaj była ta niedokładność białych w zabijaniu, tak? Czyli tutaj trochę daliśmy się nabrać. I jeszcze raz porada. Porada jest taka, że jeżeli przeciwnik przegrywa, zagrał coś takiego, przez co przegrywa, to skupmy się bardziej, dokończmy to, jakby pokażmy, że, że wygrywamy i, i, i że możemy dokończyć tę grę. Nie cieszmy się za szybko. Cierpliwość w Go jest super ważna, jak wszyscy silni gracze wiedzą. No a później była walka i to już ciężko było dla czarnych. Można było tam co prawda pograć lepiej czarnymi, ale, ale już nie jest łatwo. Gra krótka, ale chociaż też edukacyjnie dobra, dydaktycznie przynajmniej mam taką nadzieję. Dzięki wszystkim za wysłuchanie komentarza. Mam nadzieję, że się podobało. Będę starał się tych komentarzy dawać więcej. Do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się.